Panie i panowie, dziś wielki dzień, ponieważ mamy na kanale naprawdę znakomitego gościa. McDonaldo, obrigado, że zdecydowałeś się pojawić na tym odcinku. Witam serdecznie.
No problemu, no problemu. Witam serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Siemanko, siemanko.
Moim gościem jest dziś człowiek, który rozwiązałby wszystkie problemy Manchesteru United. Wymarzony transfer tego klubu. Natomiast, no niestety, jest on obecnie nieosiągalny. Ma po pierwsze aktywny kontrakt, po drugie zmaga się z urazem, którego nabawił się podczas meczu charytatywnego. Właśnie, meczu charytatywnego, który zakończył się, e, wydarzenie niezwykłe e, pod każdym względem, ale cały czas trwa zbiórka, więc jeśli jeszcze nie dorzuciliście swojej złotóweczki, piąteczki, stówy albo tysiąca, to wbijajcie w link w opisie e, i oczywiście wspierajcie zbiórkę. Oskar, ja na tym kanale mam taką zasadę, że tutaj promuję poboczne kanały moich gości.
Tak jest.
Natomiast ja nie wiem, czy ty masz poboczny kanał.
Tak, mam poboczny kanał też.
Więc umieścimy go w linku.
<laughs> United F C, bardziej FIFA, bo już na głównym tak jakby nie wrzucam takiej daily FIFA bardziej, e, więc na tej zasadzie.
A co tam się pojawia? Czyli na kanale Koza F C promujemy United F C. Wszystko znajdziecie na dole w opisie.
Tak jest.
Natomiast, czy znajdzie się nadzieja dla Manchester United w tym sezonie? Zobaczymy. Tak jak ci mówiłem, dziś robimy keep, bench, sell.
Oh.
Natomiast jak widzisz, ta nasza tier lista jest troszeczkę bardziej rozbudowana.
Okej. No właśnie jeszcze nie widzę, tak, tak.
Ty jej nie widzisz, bo ci jej nie udostępniłem. Właśnie.
<laughs>
<laughs> Teraz się zorientowałem, że ty w ogóle, ja gadam, a ty nic nie widzisz.
Ale dobrze improwizuję, tak?
Yy... Ale, ale nie zorientowałem.
<laughs>
Jestem przekonany, że tak w połowie byśmy stawki się zorientowali. Więc jak teraz widzisz, ta nasza tier lista jest trochę bardziej rozbudowana, bo mamy tak, sell, no czyli to są piłkarze, których absolutnie się pozbywamy. Loan to są zawodnicy, no którzy fajnie, żeby gdzieś byli w, w promieniu klubu, ale wiadomo, że nie na ten sezon.
Mhm.
Bench to jest ogólny skład, tutaj keep było do tej pory, ja natomiast zmieniam to na jedenastkę, no czyli to są piłkarze tacy, którzy muszą zostać, ich nie musi być koniecznie jedenastu, wiem, że w przypadku Manchester United może być trudno, żeby ich tu było jedenastu, no ale to są piłkarze, co do których nie masz wątpliwości, chcesz, żeby byli dalej twarzami tego projektu. No to rozpoczynamy od bramki i pierwszym zawodnikiem jest tu Andre Onana, jestem mega ciekawy, jaka jest y, twoja diagnoza tego piłkarza.
Mhm. Dobra. Od bramki. Ach. No tutaj chyba nic nie pomoże i generalnie no to trzeba sprzedać tego Onanę. Tylko wiem, że raczej to jest ogólnie na końcu gdzieś planów Amorima, no ale ja bym, ja bym go sprzedał jednak.
Tylko pytanie, problem z nim jest taki, że United zapłacił za niego jakąś horrendalną sumę, no nie?
Jakieś pięćdziesiąt milionów gdzieś chyba było, jak dobrze kojarzę.
E, w ogóle to, co Inter zrobił za deal z tym gościem, to jest ten...
No, spektakularne.
Ciekawy, no moim zdaniem dla niego ra- ratunkiem chyba by była tylko oferta z Arabii Saudyjskiej, żeby jakoś tam to się zamortyzowało, więc on idzie na sell, no i co z jego zmiennikiem?
Tak, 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 tak. Eee, no i jego zmiennik niech będzie na ławce po prostu, bo to za dużej z-, tak naprawdę różnicy nie ma, chociaż wiem, że, e, raczej on opuści też klub. Wszystko na to wskazuje.
Ale to ty decydujesz, to nie chodzi o plotki, tutaj ty, ty czuwasz nad losem, tak jest, ty czuwasz nad losem każdego zawodnika, więc...
Tak, tak, tak. Dobra, dobra, czyli to już ode mnie zależy, tak? Okej. No to ja bym generalnie wszystkich bramkarzy się pozbył.
Więc no dobra, no to jeżeli byś się go pozbył, jeżeli byś się go pozbył,
I wszystko od nowa. Dawaj go też. No, generalnie on tam miał jakiś jeden ciekawy mecz, ale potem jak już tak wchodził, to też popełniał błędy i, i to raczej bez historii jest. E, jeszcze jest, mamy Toma Heatona. E, Tom Heaton to też jest ciekawy przypadek, bo grał u nas bardzo długo i on w szerokiej kadrze mógłby zostać, ale też nie na ławkę, to jest taki trzeci bramkarz, więc nie wiem, jak my go tutaj możemy potraktować w naszej tier liście.
no czyli bench, czyli to, no, czyli to, to jest bench, no jak trzeci bramkarz, to tutaj wrzucamy go do szerokiej kadry.
Tak? Okej, dobra, do szerokiej kadry, dobra, dobra. On może być całkiem przyjemna postać, uśmiechnięty, atmosferowicz, chociaż Onana i tak chyba jest takim top, top trzy totalnie atmosferowiczem w klubie, e, jak tam miałem okazję obserwować.
Nie no, dopóki nie gra, to chyba atmosfera jest dobra.
E, <laughs> to, to, tak, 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 tak.
No właśnie, o Boże, ja miałem przygotowany taki wstęp. O Jezus Maria, przecież ja miałem powiedzieć, że to jest za... na, nasz dzisiejszy gość, to, to, to człowiek, z którym każdy piłkarz Manchester United chciał sobie zrobić zdjęcie, kiedy pojawił się w ośrodku treningowym. Widzisz, ten charytatywny przemielił mi mózg totalnie, już tylko o tym myślałem.
<laughs> No.
A taki dobry wstęp był. No nic.
No to czym...
Czy dobry, dobry wstęp do drużyny miał Leny Yoro twoim zdaniem w tym sezonie?
Myślę, że tak i Yoro akurat ja bym widział w tej pierwszej jedenastce, tutaj jest potencjał cały czas rozwojowy i Yoro jak najbardziej pierwsza jedenastka, bez dwóch zdań.
Okej.
Jest tutaj plan rozwoju i ten piłkarz powinien być lepszy.
Argentyński wariat, P L K da, nie, Lisandro Martinez <laughs> teraz przed nami.
<laughs> Oj, z nim jest taki problem, że kurczę, te kontuzje częste sprawiają, że temat rzeka, to, to bardziej bench, to bardziej bench. Nie można wokół tego zawodnika budować pierwszej jedenastki, ale pod kątem takiego zastępstwa, no to wiemy, że on przyjdzie, wejdzie, tak, i on jest takim wojownikiem, on jest takim wojownikiem i to mi się w nim podoba, dlatego nie sprzedawałbym go.
Ale hype był, jak przychodził, co? Rozumiem. E, a co z Matthijsem de Ligtem?
Matthijs de Ligt, na ten moment widziałbym go w pierwszym składzie, e, obok Yoro, także śmiało e, możemy go tutaj e, wcisnąć, chociaż też te urazy tam mu się zdarzają, ale no mam nadzieję, że już to może być <laughs> z cyklu ten sezon.
Okej. No ciekawy piłkarz, bo on cały czas jest bardzo, znaczy może nie bardzo, ale cały czas jest dosyć młody, więc on naprawdę ma jeszcze perspektywę przed sobą, ale już i tak kariera bardzo bogata.
Mm.
Bogaty też był Manchester United, płacąc duże pieniądze za Harry'ego Maguire'a, z którym ty hmm. zrobiłbyś?
Powiem tak, tak jak byłem jednym z największych hejterów Maguire'a, to on w poprzednim sezonie, sezonie na tle innych <laughs> naprawdę wypadł nieźle, co byłem w przeogromnym szoku. E, natomiast e, pod kątem kreowania kadry już na nowy sezon i tak dalej, jednak ławka do szerokiej kadry. Będę miał świadomość tego, że Harry wejdzie i będzie w stanie zagrać na tym średnim poziomie pod kątem zastąpienia na to jedno spotkanie, kilka spotkań max.
Okej. No i teraz Heaven. Bardzo jestem ciekawy tego zawodnika, bo...
I tu właśnie do pierwszego, i tu właśnie do pierwszego, i tu właśnie do pierwszego składu. Ja bym właśnie budował to wokół tych młodziaków Heaven, Yoro i w środku taki De Ligt z tym doświadczeniem i niech chłopakom przekazuje to, co trzeba.
Okej, okej.
Nie, dla mnie to jest bardzo ciekawa sprawa, no bo to jest zawodnik przechodzący do United z Arsenalu, gdzie perspektyw na granie realnie nie miał za Williamem Salibą i Gabrielem, a tutaj w Manchesterze bardzo się przebił, więc to jest dla mnie bardzo, bardzo ciekawy case.
Tak, tak, tak. I paradoksalnie też biorąc właśnie pod uwagę to, co się działo w Arsenalu z, z tymi kontuzjami w obronie, bo przecież tam był też taki sezon, że dosłownie wszyscy kontuzje mieli i nie wiadomo już, kto tam miał zagrać w tym Arsenalu na obronie i kto wie, czy właśnie nie byłoby okazji, żeby się przebił do tego e, pierwszego składu, no.
Myślę, że on nadal na obronie nie dostał, myślę, że on nadal na obronie nie dostałby szansy. Tak, takie mam. Gdyby to był zawodnik ofensywny, to myślę, żeby coś tam złapał, bo tam jednak tych kontuzji było więcej.
Mimo wszystko? Okej.
Na obronie wydaje mi się, że, że raczej, raczej nadal by się nie przebił. A gdyby była perspektywa, żeby się przebił, to by raczej w klubie został.
Okej.
No bo jednak na tych kilku młodych zawodników, którzy realnie dostają szansę, wydaje się, że ten plan był jak na Nwaneriego, na Lewisa Skelly'ego. Oni rzeczywiście wraz z trwaniem roku tych szans dostawali, je wykorzystywali, więc wydaje mi się, że on był tu już po prostu skreślony. Ale świetnie odnalazł się w Manchesterze, więc um, good for him.
Mhm.
Dalej mamy Fredriksona. Przyznam szczerze, dla mnie piłkarza troszeczkę anonimowego, więc ja nie wiem, co z nim bym zrobił.
Po prostu na wypożyczenie, niech się gdzieś rozkręci i co będzie, to będzie.
Okej. No tutaj piłkarz totalnie nieanonimowy, reprezentant Anglii, swego czasu topowy lewy obrońca, ale te czasy minęły i co z Luke'em Shawem?
Ach, z ciężkim sercem, ale sprzedaż. No to już jest ten moment, kiedy Luke Shaw powinien sobie poszukać jakiegoś innego klubu i powinniśmy szukać kogoś innego na tę pozycję.
To jest takie, gdyby nie kontuzje cały czas, nie? Z Luke'em Shawem.
No, no, ogólnie o obrońców Manchesteru to tak można przy każdym <laughs> przypadku tak.
E, Tyrell, Tyrell Malacia, który był wypożyczony w tym sezonie.
Też do sprzedania, do sprzedania. Początkowo delikatny potencjał był, ale to niestety na Premier League troszkę za słabo.
Harry Amass?
Ławka, szeroka kadra, jest tutaj jak najbardziej potencjał, młody, perspektywiczny.
Okej. Diego Leon y, nie znam, ale zakładam, że to jest nowe wzmocnienie, więc albo bench, albo loan, albo jedenastka, no bo raczej...
No myślę, że myślę, że bench na razie sprawdzimy pana Leona, zobaczymy, jak on tam będzie chodził.
Dobrze. Teraz jeden z y, dwóch moich takich, powiem szczerze, ulu- może trzech piłkarzy Manchester United, których najbardziej cenię. Diogo Dalot.
No i właśnie Diogo Dalot, paradoksalnie dużo osób też na niego najeżdża. Ja natomiast u Dalota właśnie lubię tą walkę, że on walczy na tym boisku jako jeden z tych nielicznych, bo naprawdę ten gen, kiedy był Roy Keane i tak dalej, no wiadomo, nie można go tutaj porównać do Roya Keane'a, ale chodzi o tą e, zawziętość na boisku, to, da, to tak, to Dalot to ma i, i on ten charakter pokazuje, mimo że czasami trochę tych umiejętności po prostu na tle oponentów brakuje, to on tym charakterem trochę nadrabia i do szerokiej kadry jak najbardziej.
Że ma charakter. Okej, czyli jak na razie tylko środkowi obrońcy są w miarę pewni swojej przyszłości.
Mhm.
Środkowym obrońcą chyba bywał w tym sezonie Mazraoui, takie mam wrażenie, e, że były takie momenty.
No, na, na takim bocznym, na P S, bo oni tak, bo teraz grają te trzy.
No tak, w tej trójce, w tej trójce, ale był, był na środku, a nie tak wyraźnie na boku.
Tak, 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 tak. Mhm.
A czy u ciebie będzie w kadrze, czy gdzie, gdzie się znajdzie?
I ja bym Mazraouiego sprzedał.
Okej, czyli bardzo krótka przygoda.
U mnie, ta, u mnie nie jest Mazraoui jakimś ulubieńcem i, i jak podziękuję tutaj panu za współpracę.
No to muszę powiedzieć, że to jest na razie dla mnie największe zaskoczenie y, tego odcinka. Co zrobisz z Ugarte?
Ugarte, no fantastyczny gagatek, który też właśnie jest tym praco-, pracusiem i do pierwszej jedenastki on jest w stanie zrobić szesnaście kilometrów w meczu, po prostu powalony gościu jest od tej czarnej roboty i naprawdę jestem fanem.
Casemiro, to jestem bardzo ciekawy. Przychodził za wielkie pieniądze, świetne wejście, ale potem...
Ach, kurczę. Paradoksalnie on poniekąd dał finał Ligi Europy nawet. On jest w stanie tym swoim doświadczeniem dać coś drużynie, bo to, co zrobił z Olympique Lyon, tam te asysty jakieś nie wiadomo co, ale do szerokiej kadry. Do szerokiej kadry jeszcze, ale pomiędzy, pomiędzy sprzedażą a szeroką kadrą, ale niech jeszcze na tej ławce.
Okej, czyli zostaje jeszcze. Czyli przychodzi oferta z Al Nassr albo z innego klubu Arabii Saudyjskiej, to odchodzi, rozumiem.
Tak, tak, tak. To wtedy sprzedaż jak najbardziej, ale tak niech sobie jest.
Toby Col- Collier, kolejny z tych młodych.
Collier to do szerokiej kadry. Miły gagatek, który coś zawsze w środku coś tam może pomóc.
Okej.
Kobbie Mainoo. Mm.
Drugi z moich ulubionych piłkarzy Manchester United.
E, Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo. Myślę, że pierwszy składzik. Mam nadzieję, że, że to będzie takie przełamanie w tym sezonie.
Okej. Ale troszeczkę wyhamowała ta kariera, mam wrażenie, że to było tak...
Tak, tak. No ale też, też te kontuzje tam z-, tak samo troszkę zadziałały na to, ale na pewno każdy myślał, że ten rozwój pójdzie szybciej, bardziej, ale trzeba się wstrzymać z tym na razie.
Tak, ale nie zmienia to faktu, że bardzo lubię tego zawodnika.
Mhm.
Gora w ogóle nie znam, więc tu oddaję go...
No więc tutaj damy na wypożyczenie, żeby się z nim zapoznać bardziej w innym klubie.
Czyli też go nie znasz, dobrze.
Tak, tak.
Patrick Dorgu, czyli chyba pierwsze wzmocnienie Amorima, nie?
Pierwszy s-, tak, tak. Pierwszy skład. Ja naprawdę widzę tutaj potencjał silny fizycznie, fajnie w ofensywie się podłącza, jest w stanie właśnie zrobić czasami coś z niczego. Widzę tutaj potencjał w tym Dorgu.
No i teraz captain. Pytanie, czy zarabiamy za niego jeszcze póki jest coś warty, czy cały czas ma przewodzić tej drużynie? Jestem bardzo ciekawy.
No, myślę, że niech jeszcze tutaj pogra w pierwszym składzie.
Okej. No, piłkarz, którego przyznam szczerze, ja w ogóle nie cenię i nigdy nie rozumiałem hype'u na niego.
<clears throat>
Alejandro Garnacho.
No ja lubię Alejandro, ale kurczę.
Zrobił z tobą zdjęcie, już może odejść.
<laughs> A ja transferów nie będę mógł robić potem. <laughs> Jak to jest?
E, do klubu.
Tak.
Będziemy troszeczkę rozmawiali o transferach potem, ale na razie czyścimy.
Okej, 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 dobra. Na razie czyścimy. No żeby były te kolejne transfery typu właśnie Mbeumo czy Gyökeres, to trzeba sprzedać Garnacho niestety.
Dobrze, Mason Mount.
Oj! Ja powiem ci szczerze, ja, Mason Mount już grał z jakiś rok w Manchester United.
<laughs>
I ja tak coś na live'ie gadałem, no ale on i tak przyszedł za darmo.
No.
A widzowie, przecież on przyszedł za sześćdziesiąt milionów funtów.
No tam sześćdziesiąt milionów było.
Ja mówię, co? Wpisuję w transfer, Transfermarkt. Mason Mount przyszedł do Manchester United za sześćdziesiąt. A ja mówię, no przecież taki zawodnik to tylko za, za darmo mógł tu przyjść, nie? I, no i się potwierdziło, że chłop jest totalną porażką. I kurczę, pod koniec faktycznie miał jakieś tam pojedyncze przełamania. Ah, ale to jest, no Sprzedaż.
Dobrze. Jak na razie tyle samo mamy zawodników do sprzedaży, ilu mamy w podstawowej jedenastce. <laughs> Jest to, jest to wyraźny znak tego, jak idzie Manchesterowi. No a co ty byś zrobił z Marcusem Rashfordem? Już abstrahując od tego, że wiadomo, że no on z Manchesteru musi odejść, to co ty byś zrobił?
I teraz tak, jest, jest, aktu-, jest aktualna sytuacja, mamy Hojlunda na ataku, no to ja wolałbym i tak grać Rashfordem, więc ja bym dał Rashforda na ten moment do pierwszej jedenastki, chyba żebyśmy ściągnęli właśnie jakiegoś Gyökeresa, coś tego typu, to okej, Rashford sprzedaż, ale jeżeli nie, no to ten Hojlund już jest absolutnie do wyrzutu i Rashford na pewno byłby w stanie zrobić więcej i lepsze liczby za niego, więc Rashforda dałbym do pierwszej jedenastki na ten moment.
Okej. Czyli... Okej. Okej, rozumiem. No piłkarz, którego chyba każdy kibic Manchester United ma mimo wszystko do niego pozytywne uczucia, no bo to jest ten wasz wychowanek, nie? To jest, kurczę...
Mm.
Ja wiem, że tam są zarzuty jakieś z imprezami i tak dalej, ale ciężko go nie lubić. Mam wrażenie, jako tak, tak, takie masz wrażenie, tak, takie to jest poczucie takiego synka, nie?
Siu, siu. No jest taka, jest taka legenda troszkę, no klubowa, szkoda, że to tak się potoczyło, ale no. Jadon Sancho, tu już będzie łatwiej.
Po...
Tu po prostu sell, <laughs> czym prędzej.
Dobrze.
P-, promocja, dwadzieścia pięć milionów, dwadzieścia, więcej nie chcemy. No ale jeżeli nawet Fenerbahce nie chce go, to już o czym świadczy.
Ale najlepsze jest to, że w tej Borussii i tak dalej, to to w miarę wyglądało, nie?
Tak, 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 tak.
Więc...
Więc właśnie tu jest potencjał, żeby on sobie poszedł gdzieś do jakiejś Bundesligi, do Serie A.
Dziwny piłkarz bardzo, bardzo dziwny piłkarz.
On jakieś liczby byłby w stanie zrobić, ale mam wrażenie, że to może się zakończyć ta historia Sancho jak Dele Alliego.
No, troszkę tak, troszkę, bardzo dobry przykład wydaje mi się.
Mhm.
Rozumiem, że Amada dajemy tutaj.
Tak jest. Pierwszy składzik, Amad Diallo.
I przeliczmy to sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli jeszcze dwóch zawodników tylko może się tutaj znaleźć. Ciekawy jestem, czy nie będziesz musiał tutaj redukować. Natomiast Antony raczej nie puka do tej jedenastki.
A, no Antony to też jest, e, no ale pok-, fajnie się pokazał, jest potencjał na sprzedaż, żeby jeszcze coś z niego, za niego dostać, więc sprzedajemy Anthony'ego.
Okej. Mateusz Cunha, no tutaj wiadomo, że się go raczej nie będziesz pozbywał.
To jest pierwszy składzik, tak jest.
Okej. Rasmus Højlund, no on też za darmo nie przychodził, a gra tak, jakby powinien płacić za to, że gra. Co, co z nim?
Halo, Inter Mediolan, Juventus, promocja, sprzedamy, <laughs> sprzedajemy.
Niesamowite. No ale to jest ryzyko, kiedy kupujesz zawodnika takiego, nawet nie one season wondera, tylko half season wondera, nie?
Hmm.
To, to Atalanta, co deal zrobiła, to w ogóle nie mam pytań.
Tak jest, tak jest. No ja nadal się dziwię, że mając takie statystyki, on nie miał dobrych. On tam strzelił po prostu kilka goli w tej Atalancie. I bardziej tu chodziło o jakiś wiek, o to, że jest jakaś perspektywa. No i niestety wyszło jak wyszło. Ale swoją drogą uważam, że jak on właśnie wróci do jakiejś Serie A czy coś, to w stanie, jest w stanie w lidze zrobić dziesięć piętnaście goli pewnie na ten.
E... Przede wszystkim on musi się odbudować psychicznie, bo to nawet w reprezentacji Danii wyglądało potem źle. Mam wrażenie, że po prostu chłop jest teraz tak zaorany, że potrzebuje wiedzieć, że umie strzelić, nie wiem, w pięciu meczach, że w trzech jest w stanie dać bramkę, nie?
Hmm.
I że, że, że ta pewność mu wróci, bo on jest totalnie zaorany.
Siu.
Joshua Zirkzee, jeden z, no, trzeci z tych piłkarzy, których ja bardzo cenię w Manchesterze United, bo uważam, że to jest mega ciekawy profil zawodnika.
Na, na ten... No jeżeli właśnie mamy tutaj wybierać Hojlund czy Zirkzee, to zdecydowanie Zirkzee, on jest w stanie zrobić tą różnicę i na ten moment pierwszy skład, chyba że przyjdzie Mbeumo, to wtedy będziemy tutaj dawać go na ławkę.
No i mamy, mamy jedenastkę złożoną. Co prawda jedenastkę dosyć specyficzną, bo nie znalazł się tu żaden golkiper, więc e, będziesz musiał wytypować, <laughs> który z nich stanie na bramce. Wydaje mi się, że Leny Yoro chyba byłby najlepszy, jeżeli chodzi o zasięg, tak.
<laughs> Jest to, jest to możliwe.
Albo Heaven może, albo Heaven może.
Zirkzee też jest wysoki, generalnie też swoją czupryną jest w stanie zatrzymać niejedną piłkę.
To prawda.
A...
To prawda. E, zostaje nam też były piłkarz Arsenalu, który jednak zdecydował się wybierać e, Manchester United.
Obi?
To jest e, gwiazda Akademii Arsenalu, która nie podpisała potem kontraktu właśnie chyba jeszcze stypendialnego.
Mhm.
Tutaj poszła za już chyba dorosłą pensję. Tam chodziło głównie o pieniądze. No i gdzie on się znajdzie?
Okej. I tutaj powiem ci, z tym Obi miałem pewien zgrzyt, bo z Amorimem, bo uważałem, że skoro ten Højlund tyle meczów nie daje rady, to czemu nie wprowadzać tego Obiego, skoro my w lidze o nic nie gramy i poniekąd piłkarze tam też odpoczywają, bo skupiliśmy się już na tej Lidze Europy tak totalnie, przegrywając mecz za meczem w tej lidze.
Mhm. To prawda.
Czemu Obi nie dostało więcej minut? Tutaj, kurczę, jestem zły i do szerokiej, do szerokiej kadry go dajemy.
Okej, no i zostaje nam jeszcze Ethan Whitley.
I ten wypożyczenie
Nie wiem, nie wiem kto to jest totalnie.
Whitley.
Zatem zdziwiony jestem o tyle, że udało się mimo wszystko skompletować, no nie powiem, że pełną kadrę, natomiast yy, no można by było tak sezon zacząć w miarę. Oczywiście pomijając ten aspekt braku podstawowego bramkarza, no biorąc pod uwagę, jak ten sezon Manchester United wyglądał, ale no skoro już tylu zawodników się pozbyłeś, to warto porozmawiać o plotkach, których paradoksalnie wokół Manchester United nie ma tak dużo, mam wrażenie, jeżeli chodzi o ilość zawodników, których potencjalnie Czerwone Diabły mogłyby ściągnąć.
Hmm. Mhm.
Przynajmniej także według Transfermarktu, ale patrzyłem sobie na to, co dzieje się u Fabrizio Romano i też tam nie ma tego jakoś mega dużo. Natomiast pojawia się cały czas ten Viktor Gyökeres, który jest zdecydowany na odejście ze Sportingu.
No tutaj jest ta rywalizacja między nami.
Arsenal...
Arsenal, Manchester i
No jak bardzo ty jesteś napalony na ten transfer?
no bardzo, bardzo bym chciał, żeby ten Gyökeres był, żeby, ta, żeby to trio Manchesteru właśnie wyglądało, że trzy nowe nabytki. Gyökeres, Cunha, Mbeumo. To naprawdę dałoby nadzieję kibicom.
Czyli rozumiem, że Mbeumo dajemy też tutaj.
Tak jest, również, również. Więc zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Nie?
No gdybym ja miał wybierać jako kibic Arsenalu pomiędzy tymi dwoma, to ja wolałbym mieć u siebie Mbeumo zdecydowanie. Ja jestem wielkim fanem tego zawodnika, bo to jest taki po prostu czysty, czysty konkret, nie?
Tylko że to... No, no, no.
To jest.
Tylko kurczę, no nie wierzę też, że Gyökeres przyjdzie i będzie taki jak Højlund. No kurczę, no nie widzę tego. No bo jednak...
Nie, też nie wierzę w to, ale myślę, że Gyökeres byłby zdecydowanie lepszy dla Manchester United niż dla Arsenalu, bo jednak Manchester United mniej dominuje swoje mecze, a to jest piłkarz zdecydowanie lepszy do grania, wiesz, z kontry, jakby, czy po prostu wtedy, kiedy masz troszkę więcej miejsca. Wiadomo, że United tego miejsca w swoich meczach ma więcej, a Arsenal potrzebuje piłkarza, który umie rozpakować te zespoły stojące nisko, bo to jest nasz największy problem.
Hmm.
Patrząc na highlighty Gyökeresa, on zwykle właśnie atakuje wolną przestrzeń, ścina ze skrzydła. Nie wiem, czy to jest ten napastnik, który będzie w stanie w tym polu karnym zrobić tą robotę, której my potrzebujemy. Nadal jeżeli Arsenal go kupi, to ja będę, wiesz, zajarany, nie? Ale Ale nie jestem przekonany, czy to jest do końca lek na nasze problemy.
Sium.
Wiesz co chodzi.
Jasne, jasne.
Ousmane Diomande, wiadomo, że nie przejdzie już do was.
A jeszcze, tak, jeszcze, jeszcze wiadomo, tak a propos tego Gyökeresa, bo też się mówi o tym, że Arsenal specjalnie podbija tego Gyökeresa, ten temat, po to, żeby e, Lipsk obniżył hajsik jakiś za Benjamina Sesko.
No, no, no.
Ile w tym prawdy?
Może tak być. Może tak być. No na pewno Gyökeres idzie na strajk. <laughs> Powiedział, że w ogóle do Sportingu nie wraca.
Hmm.
Jest wściekły na, na szefa Sportingu, bo ten obiecał...
Hmm. Bo tam się umawiali właśnie, no, no, no.
E, tak, tam się umawiali, on powiedział, że niczego takiego nie było, że on nie pamięta. Więc ogólnie kwas na pewno tam nie zostanie. No gdzieś pójdzie, ciekawe gdzie.
Mhm.
Ousmane Diomande, wiemy, że pójdzie do Crystal Palace, więc wyobraźmy sobie tutaj po prostu hipotetycznie, czy ty chciałbyś jeszcze jednego środkowego obrońcę w swoim klubie?
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej przydałoby się jeszcze jakiś jeden środkowy obrońca. Nawet kto wie, czy by nie miał pierwszego składu w naszym przypadku.
A skoro nie Ousmane Diomande, to czy masz kogoś, kogo widziałbyś w waszym zespole?
Tak realnie? Nie, tak realnie nie.
Takie, ale czy masz takie, taką, taką, taki pomysł, że o, jego bym chciał?
Bym musiał. No to tak bym mógł sobie mówić, wiesz, że jakiś e, Rüdiger czy ten Huijsen, którego się wymawia inaczej, <laughs> ale już wiadomo, że znaleźli, że znalazł swój klub ten pan Huijsen w Realu Madryt, no ale coś tego typu właśnie.
Mhm. Dobrze, Jonathan David raczej nie dla Manchester United, bo tam włoskie kluby.
Nie, nie, nie. I też na koniec, i też na koniec nie jestem kompletnie zainteresowany. No i bramkarz, no to szczerze, kurczę, każdy bramkarz, byle nie Martinez z Aston Villa do Manchester United, żeby, żeby to odświeżyć, tego bramkarza tak zupełnie, że on może być nawet takim średniakiem, ale i tak będzie lepszy niż Onana.
Okej. Czyli taki Carnesecchi właśnie gdzieś tutaj rzeczywiście byłby, byłby okej.
Tak, tak, tak.
Czy poza tymi zawodnikami jest ktoś, który mo- kto może myślisz sobie, uff, jego bym chciał w moim klubie?
Szczerze, realia nasze są takie, że raczej już mogłoby być ciężko. Więc myślę, że na, na, na czymś takim, no to byłoby spektakularne, gdyby się udało właśnie Gyökeresa i Mbeumo i do tego jeszcze jakiegoś bramkarza.
Rozumiem.
No ale to wiadomo, że też te finanse tam u nas nie są teraz za ciekawe, bo trzeba po prostu sprzedać kogoś i mamy kogo sprzedawać, bo jest i Rashford, Garnacho, Sancho, Antony i każdy z nich jest coś warty, tylko no właśnie inni też wydaje mi się, że to wykorzystują, że wiedzą, że my musimy i czekają na te promocje i obniżki i pewnie w końcu ktoś pójdzie.
Problem jest też taki, że ci piłkarze, których wymieniłeś, są na takich tygodniówkach, że im się nie opłaca obchodzić, odchodzić byle gdzie, nie?
Tak, no też te płace takie.
Bo...
Ale z, z drugiej strony są Mistrzostwa Świata za rok i też muszą mieć w perspektywie, że jeżeli chcą występować w kadrze na mistrzostwach.
E... Ale czy realnie mówimy tu o zawodnikach, którzy mają wjazd do podstawowego składu, może poza Rashfordem?
No, jeżeli Garnacho miałby jakiś fajny sezon, coś tam by może w tej Argentynie się bardziej poprzebijał, jeżeli by się pokazał też w lidze. Super. Rashford to samo. Sancho, no bardziej myślę pod kątem, żeby był w ogóle powołany, ale na pewno mu, na pewno by mu na tym zależało, więc no myślę, że jak najbardziej. No i Antony też myślę, że jest, jest potencjał jakiś, że coś tam by postrzelał, miał taki sezon jak w Betisie i, i też na takie mistrzostwa by poleciał, tym bardziej, że są w Ameryce, blisko Ameryki Południowej tam, więc mogliby po-, pokombinować. No to są tacy piłkarze, którzy też muszą chcieć odejść.
Ja uważam, no, No to prawda, to prawda. Ciekawy jestem, jak będzie to wyglądało. Uważam, że wszystkie problemy Manchesteru United rozwiązałby jeden topowy brazylijski napastnik za cztery tygodnie. <laughs> Będzie już zdrowy, za cztery tygodnie będzie do wzięcia. Moim zdaniem McDonaldo gorzej niż Højlund byś nie zagrał. Umówmy się. Jakby
Szczerze, miałbym na pewno więcej bramek niż Højlund w Premier League.
też mi się tak wydaje. Na, na, jakby
Myślę, że z zaskoczenia, ale by mnie tak lekce-, lekceważyli, jakaś piłka by się odbiła, coś tego, tego nie, no, tak.
odbiłoby się cokolwiek. Myślę, że myślę, że jest szansa na to. E, natomiast o tym się niestety e, raczej nie przekonamy, chociaż kto wie.
Chociaż, kto wie. <laughs>
Tak czy siak bardzo dziękuję, stary, że wziąłeś udział w dzisiejszym odcinku. Myślę, że jeszcze podczas sezonu będą okazje, żeby się spotkać, już porozmawiać na temat tego, jak to wszystko wygląda. Może przed meczem Arsenalu z Manchester United. E, zobaczymy, tak czy siak sprawdzajcie United F C w opisie, bo na tym kanale promujemy poboczne kanały twórców i dziękuję wam za dziś.
Jak najbardziej. Trzymajcie się. Na razie.